W torbie nie ma tego.
To ja sprzedał. Tu leżały na stole.
Śmiej się, Jareczek.
Ja się nie śmieję. Ja słyszałem, że ja do ciebie w ogóle nie mogę wejść.
Pewnie.
O.
No to kończymy nagrywanie już. Ja z majorem będę nagrywał.
Nagrywaj sobie.
Na policję trzeba iść.
Nagrywaj.
Co się stało w głowę?
Świąt nie będzie.
Szanowny Państwo, kochani moi, dzisiaj rano zostałem pobity przez swego lokatora Wojciecha Suchodolskiego.
Pobity, o. A wczoraj co?
O tym kubkiem głowę trzy i pół centymetra rozcięte głowę mam. Proszę bardzo.
Rozciętą? Obszarowana.
Nie rozcięta.
Tak, na policję idź.
Bo jest napisana karta informacyjna przez lekarza pogotowia ratunkowego. Była policja, była pogotowie, zawieźli mnie do szpitala śniadeckiego, mam głowę zszytą. Mam głowę zszytą.
Gdzie trzy?
Jarek
To nie trzy.
Będziesz miał bliznę.
Andrzejewski śmieje się tylko z tego, że ja zostałem pobity. Dziękuję bardzo, panie Andrzeju.
A ja wreszcie pójdę do więzienia.
Jarosławie.
Ale zadowolony jestem. W więzieniu chociaż ludzie będą zadowoleni z tego.